Premiera drugiej serii True Detective w U S A już dwudziestego pierwszego czerwca, nic więc dziwnego, że machina promocyjna powoli się rozkręca. Dosłownie nie ma tygodnia, żeby nie pojawiły się jakieś nowe informacje na temat tej produkcji. A to H B O publikuje plakaty, a to animowane zajawki, a to nowe promo, albo wywiad z Nickiem Pizzolatto, w którym ten zdradza kolejne informacje dotyczące fabuły drugiej serii. Jeżeli macie problem z nadążeniem za tymi wszystkimi nowymi informacjami, przygotowaliśmy dla Was małe podsumowanie, w którym znalazły się chyba wszystkie najważniejsze fakty, które o drugiej serii True Detective wiedzieć trzeba. Jak bardzo druga seria przypominać będzie pierwszą? Choć True Detective to antologia, fani do końca liczyli, że w drugiej serii być może pojawią się jacyś bohaterowie z pierwszej. Zapomnijcie o tym. Fabularnie drugi sezon nie będzie miał absolutnie nic wspólnego z pierwszym. Ani bohaterów, ani historii, ani nawet podobnej struktury, bo Pizzolatto zrezygnował tym razem z przedstawiania wydarzeń w różnych przedziałach czasowych na rzecz linearnej historii. Jak sam mówi, druga seria będzie miała podobną atmosferę i tego samego scenarzystę. Na tym podobieństwa się kończą. Druga seria, w przeciwieństwie do pierwszej, którą w całości wyreżyserował Cary Fukunaga, będzie miała też różnych reżyserów. Akcja z parnej Luizjany przeniesie się też do Los Angeles, a tłem wydarzeń będzie światek mniejszego i większego show biznesu. Czy to prawda, że drugi sezon poruszy wątki okultystyczne, a śledztwo będzie miało coś wspólnego z amerykańskim systemem transportu miejskiego? Podobno żadnej, co podkreślał ostatnio w Q and A dla H B O sam Nick Pizzolatto. Twórca idzie w zaparte, mimo że to, co wiemy obecnie o fabule, sugerowałoby co innego. W takim razie o czym będą nowe odcinki? O tym w sumie wciąż wiadomo dość niewiele. Druga seria na pewno będzie miała czwórkę głównych bohaterów, trzech mężczyzn i jedną kobietę. Grają ich kolejno Colin Farrell, Taylor Kitsch, Rachel McAdams i Vince Vaughn. Trójka detektywów z trzech różnych miast i lokalny mafiozo połączą siły, żeby rozwikłać pewne tajemnicze morderstwo. W tle, podobnie jak w serii pierwszej, rozgrywać się będą ich osobiste dramaty, bo każdy będzie miał coś za uszami. Akcja rozpocznie się od morderstwa popełnionego przy autostradzie Pacific Coast. Ofiarą ma być pięćdziesięciodwuletni skorumpowany menadżer Ben Caspar, który zginie w przeddzień podpisania dużego kontraktu związanego z lokalną infrastrukturą komunikacyjną. Caspar będzie prawdopodobnie biznesowym partnerem granego przez Vince'a Vaughna Franka Semiona. Czy jest wreszcie szansa na wyrazistą bohaterkę w True Detective? Wszystko wskazuje na to, że tak. Według tego, co powiedziała w jednym z wywiadów Rachel McAdams, jej bohaterka nie jest ani typem narzeczonej, ani typem żony. Nie obchodzi jej, co myślą o niej inni, nie czuje się też odpowiedzialna za niczyje uczucia. Nie stara się też być czarująca ani lubiana, co w przypadku pierwszoplanowej bohaterki jest rzadkością.
Czego możemy się spodziewać po nowej serii? Jak donosi Hollywood Reporter, co najmniej jednej bardzo odważnej sceny erotycznej. W jednym z odcinków pokazana podobno zostanie dosyć odważna scena orgii, w której weźmie udział dużo nagich osób. W tym bohaterki grane przez prawdziwe gwiazdki porno. Żeby było ciekawiej i na przekór oczekiwaniom, żadna z nich nie będzie nago. Na miejscu pojawią się też Colin Farrell i Rachel McAdams, co sugeruje, że para detektywów może prowadzić śledztwo w tej sprawie. Druga seria będzie miała, podobnie jak pierwsza, osiem godzinnych odcinków. A jej tagline w wolnym tłumaczeniu brzmi: mamy taki świat, na jaki sobie zasłużyliśmy. I to już wszystkie aktualności dotyczące drugiej serii True Detective. Myślę, że wiele informacji wypłynie w najbliższym czasie, dlatego że do premiery zostało jeszcze kilka tygodni. Jeżeli znacie jakieś newsy na temat tej produkcji, o których myśmy nie wspomnieli, koniecznie piszcie w komentarzach. No i tradycyjnie, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, możecie dać nam lajka albo zasubskrybować nasz kanał i śledzić nas na Facebooku i Instagramie, a także na jakby nie patrzeć kropka com.